Ale ta gra jest strasznie dynamiczna i stresująca. Nie jest przyjemna.
Ja myślę, że klucz...
Strasznie szybko się wszystko dzieje i inni cię wkur...
Patrz tą kurwę już by przeszedł, a specjalnie cofnął, żeby nas stamtąd. No toż to kurwa jest.
Wejdź na wksklep.pl i kup Limitless Brain Booster.
Cześć, wyglecie, ekipa WK z tej strony. Dzisiaj gramy w Fall Guys i oddaję głos Pączkowi i Roburowi, jako że oni już mają doświadczenie w tej grze, co widać zresztą po skinie Pączka.
A widać po Roburze doświadczenie, że nawet go nie ma w grze?
Jeszcze nie wiem, bo nie widziałem jak, nie grałem z nim, ale nie ma skina, więc na razie nic nie wiadomo o Roburze.
Co ja mam zrobić, jako że znam tą grę? Mogę powiedzieć, że łączymy się w czteroosobowy team i po prostu gramy jak najlepiej potrafimy. Chodzi o to, żeby przejść od startu do mety jak najszybciej, jak w Igrzyskach Śmierci. Ograniczona ilość osób przechodzi dalej.
Shift to jest popychanie ludzi?
Na przykład jak widzisz, że ktoś zapierdala i chce zaraz skoczyć na inną przeszkodę, możesz go przytrzymać, wtedy on straci orientację i być może spadnie.
No. A dive, skok, control to w jakich sytuacjach?
Ślizg bardzo się przydaje. Jeżeli idziesz i musisz się szybko wyrobić, to musisz kontrol nacisnąć. I
Okej.
Ja sobie zmieniam to na prawo myszki.
wtedy się rzucasz na szczupaka.
Dobra. Korzystaj z odcinka, jeden z widzów wysłał nam takie podkładeczki do picia.
Tak, dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy, bo ja sobie właśnie tutaj po tej stronie trzymam, a często tam kawę piję i właśnie biurko brudzę.
Też używam. I pod spodem taka skórka.
Zajebiście.
Widziałeś to?
Nie mogę i nie.
Tak. No. To jest takie dwuwarstwowe.
Fajne.
Tutaj damy nick widza.
Nie mamy chyba nika, ale pozdrawiamy Pawła.
No to pozdrawiamy Pawła w takim razie. O, to jest tak fajnie zrobione. Ej, dobra, to żebyśmy się nie pogubili, to pamiętajcie, że moje majtki w serca będą takim punktem referencyjnym jak na przykład mech w lesie.
Wie, że wygrywa. No.
Żebyśmy się nie zgubili, czyli jak, bo ich będzie dużo na mapie, nie wiecie gdzie jest grupa, majtki w serca rzut.
No.
Był taki koszykarz Gigi, taka bajka. On się zawsze jarał majteczki w kropeczki, chciał zobaczyć u dziewczyn. Pojebane bajki dla dzieci.
Piosenka była polska.
Pamiętacie? Gigi tera.
Nie pamiętam tego.
Majteczki w kropeczki.
A, pamiętam, no.
I to był taki mały
Ten taki,
Dobra.
koszykarz, który zaglądał dziewczynom pod spódniczki.
taka chińska bajka, no. Tak, pamiętam.
Uwaga, tu są przesuwne drzwi, kojarzę tą mapę.
Kurwa.
Będziecie musieli trafić w tempo, aż drzwi się opuszczą.
Ja pierdzielę.
I jak podchodzicie, to patrzcie, które drzwi zaraz się otworzą.
Dobra, widzę was, panowie.
W środkowe...
Dobra. A.
Nie idziecie jeszcze.
Gdzie te drzwi?
Dobra, w lewe.
Ajajaj, ależ fatalnie. Dobra, ale to nie koniec, do końca walczymy, do końca.
Ej, ktoś mnie uderzył, ale akcja.
O kurwa.
O kurwa, oj, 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 oj. No nie ma doświadczenia, nie ma doświadczenia, fatalnie, panowie.
Aaaa!
Ślizg pamiętajcie, że możecie zrobić nad drzwiami.
Wow! Udało mi się zrobić ten ślizg, no. Satysfakcjonujący wślizg. Hop!
Wręcz zrobiłem salto. Ty, wślizg dużo zmienia, co?
I na końcu musicie szybko się wyrabiać, bo jest ślisko.
Staram się jak mogę, staram się jak mogę.
Kurwa.
Trafcie w drzwi.
Oj, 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 tutaj jest wyskok, dobra. Czekaj, czekaj. Ty, straciłem
Ty, spadłem, nie wiem czemu.
Spadłem! Zapomniałem o tym, że tam może być.
Ty, w którą? Ty, straciłem orientację? O, ja pierdolę, ale gra pierwsza.
Eliminated jestem.
Fatalna.
No nie, tylko ja przeszedłem. Tak? Czy Robur też?
Dawajcie drugi raz.
Ja nie.
Robur nie przeszedł?
To dawajcie exit, dawajcie drugi raz, nie?
O, uważajcie. W środek musicie tych pałek, bo bardzo łatwo spaść.
O ja. Ja zawsze spadałem.
Bardzo łatwo spaść.
O kurwa, BT.
Ej, jak to obejść najlepiej?
Musisz iść przez środek idealnie i na pomarańczową wskoczyć, także na środek pomarańczowy od razu.
Też na środek. O ja pierdolę.
Ani milimetr, kurwa, w prawo.
A Paweł, skakać spacją czy kontrolem?
Ej, dobra, ja skupiam się na sobie.
Spacja, spacja, spacja tutaj.
Dobrze, Paweł.
Skupiam się na sobie.
Kurde, za późno troszkę wystartowałem.
Ma masakra, nie dałem rady.
Aj, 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 aj,
O ja
Jaka
aj.
pierdolę, spadłem w
koślawa zaniosła.
Aj, aj, ale tam 3/4 pospadało, taka prawda.
chuj. Wszyscy spadli, no.
Ja nie spadłem.
A.
Tu jaka sieka, ja pierdolę.
Środek, środek. Trzymajcie się środka.
Idę środkiem, idę środkiem do ciebie.
Tam dobrze iść na środek.
Nie jest źle ogólnie, nie jest źle. Może kogoś... O dobra, złapałem kogoś, ale jest...
Nie dałem rady.
Na kulach wślizg się przydaje.
No i... Instant karma, instant karma.
Na kulach wślizg.
Jak się robi ślizg?
O, dobra.
Kontrol na kulach. Jak widzisz, że kula na ciebie idzie,
Dawaj, dawaj, dawaj.
No.
Oj, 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 dawaj.
to wślizg.
Dobra, dobra.
A tu wślizg na tym, byku?
Jak kula idzie na ciebie, wślizg robisz.
A na tym ślizg?
Nie, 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 nie.
Dobra.
Tu już pod koniec ogień.
Przeszedłem kulę!
Jest, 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 jest!
Też przeszedłem.
Przeszedłem, kurwa, kulę!
Jest!
Jesteśmy razem!
Jest!
Kurwa!
Ale...
Jestem też!
Git.
Jesteś zakwalifikowany?
Eliminated!
Bo za późno.
No ja. Co?
No byłem na mecie.
Czyli trzech się... Saker za późno, czyli...
Przecież on mówił, że jest, krzyczał.
Ale ja byłem na mecie.
Ale on kule.
A, bo ktoś...
Kurwa.
Dobra, czyli wychodzimy i od nowa, nie? Aż czterech się dostanie, nie? Czy jak?
Oj, to ciężko będzie, bo zaraz też odpadniemy. Myślę, że warto, jak jesteśmy we trójkę, warto zagrać
No,
No dobra, no to saker
kolejną.
trzech to warto.
pauzuje, tak? Ej, i o co tu chodzi?
Jesteście w kolorze.
Kulę do czerwonego, kulę do czerwonego wkładasz, owca.
Czerwony jesteście. A no tak, bo przecież jesteśmy na jednym kompie.
Do czerwonego? Wszystkie kule?
Tam, gdzie idź kulę bierz i na naszego spota.
Ale jakie brać? Shiftem?
Kurwa, nie, normalnie popychasz je. I do nas kulę pchaj.
Wszystkie, wszelakie.
Wszystkie czerwone.
No i mają być u nas.
Nie tylko czerwone.
Wszystkie kule u nas.
No.
Tłumaczę.
Ale no...
O, ale dostałem z tej kuli.
Aj, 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 kurde.
Kule do nas wypierdalać.
A będziesz miał, Bartek, rzeźbę, żeby ogarnąć, kto jest kto. Bo oni się nazywają tak z dupy. W sensie ja też.
Żółtym idę zajebać.
Aj, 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 nie ma koncepcji na grę w ogóle.
Ja niebieskim chcę zajebać.
Przydałby się trener.
Niebieskich zostaw, żółty ma dużo kul.
Dawaj, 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 o. Dawaj, dobrze. Ale trzeba bronić tych kul, nie mamy obrońców.
Tak.
Każdy idzie po kulę, a nie ma obrońców w ogóle.
Tak.
No trzeba te kule tu kisić u nas w tym polu.
Jak wy się nazywacie?
Dobra, ja będę bronił, idę ich tutaj, o, idę ich poprzepychać.
Dobrze nam idzie.
Nie, nie, kolego, ta kula zostaje w moim domu, in my house, okej?
Dobrze, dobrze, dobrze. Brońmy kuli. Jesteśmy 20 sekund wytrzymamy i przechodzimy.
Ja jestem obrońcą.
Dobra, idę bronić, kurwa.
Ja bronię też.
Pepe, Pepe.
Jestem na obrzeżach, bronię kul.
Jestem na obrzeżach też.
Dobrze, jest dużo kul u nas, aczkolwiek niebiescy też ma, ale wygrywamy, no.
Dobrze, wygrywamy. Jest super, jest super. 10 sekund.
Dawajcie ich, dawajcie ich.
I wygrywamy.
Mocno, mocno w nich, mocno w nich.
O, jakaś chce uciec, dobra. Jest!
Jest!
Jest, bardzo fajnie, panowie. Uff.
Jesteśmy pierwszym teamem.
Dobrze się zorientowaliśmy, że potrzebujemy obrony.
Żółty odpad.
Każdy się rzucił atakować, nie?
No.
Każdy chciał być bohaterem, nie? A to co?
Avoid walls.
Panie.
Stay on platform.
Tu jeszcze...
Musimy unikać ścian. To będzie na refleks. Będą ściany zapierdalać.
Jak to? Nie rozumiem nic.
Musimy się przesuwać w lewo i w prawo po platformie, tak żeby nie dać się zrzucić.
No.
To jeszcze nie grałem w to.
Gdzie te ściany?
Zaraz będą pewnie.
A no tak.
Ale jakie ściany?
No idą, kurwa, już.
Takie ściany, dobra.
Dobra, widzę, widzę.
To zbyt proste, coś zaraz wyjdzie.
Na środku stoimy. W lewo.
Dobra. A można Ej!
Kurwa, ten jak mnie pcha!
Ujo, sam się rzuciłem, pomyliłem
W prawo.
Pa, jakie kurwy to są niektóre.
przyciski.
Dobrze.
No. Aj, co pchał mnie?
Środek. Środek. Środek, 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 środek.
Oj, kurwa!
Tu z tyłu jest dobrze stanąć.
Dobrze.
Ciemniutko było.
Bo nie ma dużo ludzi.
W prawo.
Dawajcie bliżej tej krawędzi. W którą stronę idzie?
Ty jesteś Ponczek zielony?
W prawo, tak.
Zobaczcie pomarańczowego, gdzie stoję. I tu nikt się nie pcha ze mną.
Na prawo, na maksa.
Nie.
Skok, no tak. Na scrollu myślałem, że mam na scrollu skok, ty, z CS-a.
Środek skok. Ale mnie wyjebało, ale fart.
Jak mnie wyjebał typ prawie.
Mnie też wyjebał. Środek, środek ze skokiem. Nie, lewo.
<laughs>
Prawa, prawa.
Dobra, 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 o kurwa!
Lewa, lewa, szybko, ogień lewa.
Wyeliminowałem się.
Oj, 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 oj!
Prawo.
Jest! Ojej, aj, aj, aj,
Środek skok, środek skok.
Dawaj, Ponczuk, dawaj.
kurwa! A, było blisko.
Boże, jak tam ty, jak go miota, jeszcze ma tą skorupkę. Ja się w głowie kręci, tak to zasuwa. Jakby to było, wiesz, taka belka. O.
O, jest!
Udało ci się?
Tak.
I zaraz obserwujemy cię w finale. To już jest, będzie jakiś finał?
Uff. Jeszcze chyba ze dwie albo trzy do finału, ale mało osób już chyba zostało.
No to dawaj. Poglądamy, no.
To pierwszy raz gram w to, nie wiem, czy będę... To już kwestia farta. Ja lubię na pamięć na przykład.
Schemacik?
Schematy, no. A tutaj...
O kurwa.
Ale zobacz, jak się dobrze nie śpieszysz. Tak wcale, oni tam się
Sądzę, że nie spadasz.
O, co ty robisz w ogóle?
pozapierdalają.
Jak on się trzyma, co?
Oni tam się pozapierdalają na przodzie, zobacz.
O kurwa, ale pode mną weszło.
No kurczę, ale dawaj, dawaj, jeszcze jest szansa, oni tam się pozapierdalają.
Dobra, jest jeszcze, no. No kurwa.
Oj.
No.
Strasznie ciężka mapa.
Dziwna w chuj.
Już ktoś przeszedł?
No chuj. O jeden błąd za dużo.
Aj.
Dobra, ciśniemy do drugiej we czwórkę.
Ja myślę, że nie jest głupią taktyką zostać trochę z tyłu i poczekać, aż oni tam się poprzepychają.
W pierwszej mapie. I
O.
na skos możecie wbijać.
O.
Stop it. Get some help.
Dobra, jeden błąd można zrobić, ale starajcie się nie więcej.
No to jeden już zrobiłem.
No spokojnie. Hop.
No kurde, zablokował mnie frajer.
No jebie mi się wszystko.
Oj, oj, oj.
To nie jest łatwa mapa jak coś.
Aj, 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 aj. O, dobrze.
Kurwa, drugi raz.
Grajcie, grajcie, grajcie mocno, bo to nie jest łatwa, tu ludzie też mają problemy.
Trzeci raz.
No kurwa.
No, ale dacie radę, jeszcze po trzech da się.
Dobra, dobra.
Tak.
Oj, aj, aj, aj!
No w ogóle nie ogarniam.
Było dobrze i nie, i się przestało być dobrze.
Da radę jeszcze.
Ja
Jeszcze nikt się nie zakwalifikował.
Dobra, na spokojnie, trzeba...
O, a już z innego miejsca wystartowałem.
Aj, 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 aj. Fatalnie, panowie. Nie idzie. Dobra. To jest ten czas.
wyczułem dopiero teraz. Szkoda.
No nie, milimetr, szkoda no. Mogę przejebać.
Trzeba wyczuć grę, nie? Po prostu.
No nie.
Tyle razy spadłem.
No nie. Powiem wam, że najgorsza moja runda ever.
Masakra.
No kurczę, ja już się zniecierpliwiłem.
Jestem w chuj słaby w to. Co chwila spadam.
No nie, takie głupie błędy robię. Nie uwierzycie.
O kurwa, jak ja głupie.
Ja nawet nie mówię.
Naprawdę mogłem przejść. To jest tylko mój wybór, że nie przeszedłem.
Dobra, i teraz na spokojnie. Nie, jestem tylko ja.
No nie, nie, to wypierdolamy z tej rundy.
Jestem tylko ja. I spadam w chuj.
No nie mogę się złapać nawet.
Ja w ogóle do tyłu szedłem, nie? Przez chwilę.
O kurczę.
Nie lubię tych kółek za chuj.
Nie, już zwątpiłem, już lecę w dół na pałę.
<laughs> Tak mi się w bani myli.
O, i spadłem przy tobie, owca.
Kurwa, tu też ja dopiero zrozumiałem, że on musi się rozpędzić.
Nie, dobra, ja wychodzę stąd chyba.
On bliżej skacze, jak nie zrobi dwóch, trzech kroków, no nie?
Oj, oj, oj!
Takiego.
Ach! No! Byłem już i zjebałem, no.
Bardzo długo to trwa ogólnie.
Też zjebałem. No i
Pierdol się, pałko.
pałka mnie wyjebała w dupę. A, już mi nie zależy, wiecie, tak lecę na pałę.
Pierdol się, skrzydło.
Już mi nie zależy.
Ja też, no.
Dobra, ja się zabijam.
Bo nie da rady już się
Nie mogę się złapać
Ja się zabijam
zakwalifikować, ale
tego nawet.
sam.
dawajcie, spróbujemy do końca.
Udowodnijmy po prostu coś sobie.
Nie chce mi się już, wiesz, już tak mi źle idzie, że nie ma sensu.
Jest sens zawsze.
Nie ma sensu, ja se polatam w przestworzach.
Zawsze jest jakiś sens.
Ale jak to długo trwa, ty?
No, bo to jest trudna mapa, ale nie chce mi się w tę grać.
Ale dobrze, to akurat... Że ja idę do tyłu?
Tak.
Nie. No
Ty, w ogóle dopiero...
Ty, straciłem, myślałem, że straciłem orientację.
O kurwa, prawie mi się udało, tak się rozpędziłem.
A, nie no, już takie błędy robię, jak byłbym najebany.
Już... Dopiero zrozumiałem, jak z tymi pałkami walczyć, nie?
Męczy mnie.
No i
No.
No, możemy podziękować.
dobra, no i skróciła gra nasze cierpienie.
Tak, tak, nie, nie ma co.
Panowie, ostatnia o honor, bo...
Nie znam kompletnie mapy, jakieś nowe się zaczęły pojawiać.
Dobra, lecimy, tak?
No, uciekajcie przed ostrzami, ja nie znam tego.
O honor. Dawaj się o honor. Ja na spokojnie tutaj. I chuj. I już lecę, na spokojnie spadam.
Ty, przeszedłem to. A tu jaki młyn, ale chyba trafiłem idealnie.
Powiem wam, że nie jest trudno, ale dużo się po prostu dzieje.
Trzeba na spokojnie.
Przyfarciłem tak, że szok.
Dużo się tu dzieje.
Naprawdę trzeba spokojnie.
Ty, lecę na farcie.
Spokojnie, na spokojnie.
Masakra.
No i chuj mnie wyjebał jakiś chuj pierdolony. Dobra.
O kurwa.
Oczywiście to ta postać, nie ta osoba po drugiej stronie ekranu.
O ja.
<laughs>
Na spokojnie.
O kurwa.
Kurwa, no! Ach, dobrze, ale dostałem szczęście.
O nie, jaki głupi jestem, ale jestem głupi.
Ale już byłem taki głupi, taki chciwy, taki ludzki.
Jak się kryć przed tym wałkiem?
Ale jestem głupi. Już byłem prawie.
Kurwa. Jak się kryć? Ojej.
Ty, no nie.
Jak się kryć przed tym wałkiem, ej?
No nie umiesz?
Po prostu musisz biec. Patrz tą kurwę jebaną! Kurwa, już by przeszedł, a specjalnie cofnął, żeby nas spierdolić stamtąd. No toż to kurwa jest.
Dobra, przeszedłem wałki, no.
Ja nie przeszedłem, denerwuje mnie to wszystko.
To karma, że nie chciałeś mi powiedzieć.
Ale ma prawo takie.
Ty, jestem na mecie, kurwa! Pierwszy raz przyszedłem!
Nie, no nie.
Już jesteś saker?
Mhm.
Ja też.
Sztos.
Ja przejebię.
Skacz!
Ja nie umiem tego wałka.
Dobrze.
Dobra, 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 kurwa.
A pytam Pączka, jak się robi wałek? On mówi, no jak?
Jest! Udało się!
Tylko ja przegrałem.
Ponczu przegrał?
No, wałka nie umiałem przejść.
Nie wierzę. Czyli jednak tutaj jest dużo randomu.
A ten wałek najłatwiejszy ogólnie.
Nie, bo ja byłem praktycznie na końcu drugiego i mnie wyjebało. I no, już potem nie mogłem.
Ty, czyli, a ty jesteś też?
Gramy.
Czyli we trójkę, no dobra.
No, gramy.
No, kurczę, no. Tak jest czasami, no.
Nasza ulubiona mapa.
Ale to jest
Znowu te?
taki, oho.
O, to w końcu znam mapę. Że drugi raz jakąś mam.
Ja poczekam.
No już mnie wypierdolili. Standardowo się wszyscy pchają.
Czekaj, aż wstaniesz, owca.
Jak kurwa do Lidla, no. Zapierdalają wszyscy. <laughs>
No ale kurwa, no ile lepiej gram teraz.
Kurwa, każdy chytry
No jak się złapać tego?
Nie wiem, to łapanie nie działa.
Ty.
Ja mam trzymać ten klawisz łapania?
Jak znam mapę, jak w ogóle się inaczej gra, no ja pierdolę.
Kiedyś to działało.
Nie no, kurwa, panowie, no coś źle robię, no.
To chyba teraz zawodników tylko można łapać. To było nadużywane do łapania tych krawędzi.
Na skos tam.
To kurwy spychają. To kurwy są, jak spychają, to kurwy są to. O, sam się zepchnąłem.
Dobra, hop. Dobra, jeszcze nic nie jest stracone. Jeszcze nikt się nie zakwalifikował, panowie. Nikt, kurwa. Nikt, czajcie?
No ale dużo.
Ale to jest irytujące, jak spadasz sam, co? Przez siebie. Kurwa.
Dobra, i na spokojnie, lecimy dalej. Tamci się, kurwa, chytrusy zaraz Kurwa!
<laughs>
Ten się zrespił na moim kutasie gumowym.
No kurwa.
Co za pedał!
No, ale ten chwyt nie działa w ogóle, wiesz? W ogóle nie działa, nie da się złapać za krawędź.
Bo to nie jest taki chwyt.
No, nie.
Za krawędź tylko jak jesteś w miejscu możesz.
Chyba tak, no.
Jak lecisz, to nie.
Nie no, pierdol się pało.
W ogóle ogarnąłem, że lepiej się kontrolem skacze niż spacją.
W sensie ta pało, to wirujące.
Już tak daleko jestem, że szok.
Kontrol jest dokładniejszy.
Pałka leci.
O chuj.
Och, git. Dawaj, owca, jeszcze możesz.
O kurwa, ja już nie mogę chyba.
Uważaj na pałę.
Kurwa, no widzisz, bo jestem chytry, no ja pierdolę.
Szaka, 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 laka, szaka, laka, szaka, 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 laka.
Przyszedłeś? Przyszedłeś?
No.
Jestem chytrusem, no.
Nice. To Robur w finale, w sensie
Ale serce mi wali.
W lewo.
Szkoda, że nie możecie
trzecim.
Jak to skok?
słyszeć.
Skok, skok, skok.
Dobra.
I teraz dobrze. Na mety.
Będziesz ty jak on?
Nie, nie.
Aj, no, ale kurwa!
Dwóch zabrakło.
Jestem zły na swój performance jestem zły, no.
Szkoda.
Ale Robur jest w finale, jako jedyny.
Mhm.
Fajnie.
To nie jest finał jeszcze.
No.
Kurwa, ale ta gra jest strasznie dynamiczna i stresująca.
Daj, daj.
Nie jest przyjemna.
Ja myślę, że klucz...
Strasznie szybko się wszystko dzieje i inni cię wkurwiają.
No właśnie i tutaj kluczem jest, żeby skupić się tylko na sobie. Trzeba tak to wytrenować, żeby zapomnieć o innych.
Ale nie da się, bo inni są.
Ale mimo wszystko zapominasz o innych.
To nie jest bieg na, wiesz, kilometr, tylko to jest kurwa bieg po życie na kilometr, że wiesz, że inni spychają ciebie i cię podcinają, żebyś się wyjebał.
Ja myślę, że to też jest metafora życia ta gra. Że rodzisz się i właśnie tak gonisz.
O!
Omijasz przeszkody i inni cię spychają, a inni ci pomagają.
Wspinaczkowa mapa.
Trochę tak.
Wspinaczkowa mapa, panowie.
No, tu Robur musisz z małego wskoczyć na duży, albo się wspiąć na średni, bo raz grałem tą mapę.
I nie masz gwarancji, że dobiegniesz do celu, ale jak dobiegniesz, czeka na ciebie pierwsze miejsce.
Przekichane.
Drugie lub trzecie.
Z shiftem trzeba tutaj się podnosić
Czyli śmierć.
No i, ale koniec końców, no tak, i tak trzeba grę wyłączyć, nie?
też. Z shiftem masz.
Nie, ja mam tu.
No, mówię.
Ja mam myszkę.
A, no ale no, wspinać się.
O kurwa, to drętwy jestem skakanie.
Robur jest pomarańczowy?
Tak.
O, i chuj przyszedł, nie?
Śmieszne to jest, że wyobraźcie sobie, że grają w to ludzie i nie wiedzą, że taki robur jest za tym pomarańczowym ludkiem, nie? Że właśnie z roburem grają.
Robur podobnie wygląda, jeśli chodzi o głowę.
Z kontrolem dasz radę?
Ja pierdolę, nie.
<laughs> Tylko on został, nie?
Dawaj, weź, a shift jak naciśniesz, to nie popchnie on tego. Shift przytrzymaj. Znaczy graba.
Kurwa, jaka niemoc! No nie.
A, z shiftem dasz radę.
Dawaj, skok wiary.
Ale...
Ale ja mam...
O!
Lewa myszka u mnie jest.
No tak. Lewa, z lewą myszką.
Tak, tak. I ten monitor.
Ale dopiero siedmiu, no
O, pchałka.
I ten monitor za duży, nie?
Pa, jeszcze 4 się może kwalifikować, a to jest 10 osób ponad. <laughs> Dwóch jeszcze, dwóch jeszcze. Patrz ile tych naiwniaków. <laughs>
Koniec rundy.
Dobrze było.
Ja pierdzielę.
Ale nie, to już doświadczenie jest potrzebne.
Co, kończymy, nie? Jesteśmy zerami.
Starczy.
No dwie rundy, dwie mapy się udało, no.
Ale no...
A to jest chyba 5, 4 albo 5 map jest.
Były w miarę git, no. Podsumowując, fajna gierka, taka też metafora życia. I co, no i tak się przepychasz, potem siadasz do kompa, żeby się poprzepychać, tylko że z kolorowymi, gumowymi postaciami. Potem wychodzisz z tego i przepychasz się dalej.
Nie, bardzo fajne. Zobacz, ta mapa jaka fajna, nie? W piłkę. Szkoda, że nie zagraliśmy.
Fajne, no. Dobra, wychodzimy.
No.
I co, to tyle? To tyle, nie? I teraz już pewnie nachodzi ta muzyka, nie?
No.